Wakacje. Znowu są wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje znowu są.
H.
Witajcie moi drodzy, ja jestem oltixvlog i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku oltivlog. Dzisiaj chciałem porozmawiać sobie o wakacjach, czyli o czymś, co już przechodzi troszeczkę do przeszłości, tak? Bo przeszłością jest to, co się stało właśnie teraz. To jest przeszłość. To, że tutaj jestem, to już jest przeszłość i tyle.
H.
Czyli coś, co już minęło, tak? Coś minęło, wakacje, już połowa wakacji jest za mną. I teraz chciałem porozmawiać o tym, czym dla mnie są wakacje i jak do nich podchodzę. Przede wszystkim wakacje to jest 2 miesiące dla mnie, przynajmniej jeszcze w tym roku. 2 miesiące wolnego, czyli całkowitego wyluzowania się. I na wakacje patrzę pod kątem właśnie przede wszystkim umysłowym, czyli chciałbym pod koniec wakacji czuć, że jestem wypoczęty umysłowo przede wszystkim. To jest mój priorytet. Bo oczywiście to, że jesteśmy zmęczeni całe życie i tak dalej, to jest fakt, ale no to umysłowe zmęczenie powinniśmy mimo wszystko jakoś regenerować, dlatego są urlopy w pracy i dlatego nie powinno się tyle pracować i przede wszystkim w trosce o właśnie nasz umysł i tyle. Jeżeli chodzi o wakacje, to też patrzę pod kątem samorealizacji się, bo to jest mimo wszystko 2 miesiące, w których można coś fajnego zrobić, na przykład założyć kanał na YouTube, na przykład stworzyć kilka filmów.
H.
Na przykład pobawić się w coś, na przykład w jakąś gierkę ciekawą. No ale mimo wszystko jest to czas dla samorealizacji mnie i przynajmniej to dla mnie jest. Jeżeli wyjeżdżam zarazem, to przyjmuję taką zasadę, że jak wyjeżdżam, to ten koleżka, tak, znowu będzie głośno, wiem, bo już w tym, no tak, nieważne, ale wiem, że ten koleżka jest wyłączony, znaczy no w większości przypadków. Jest to gościu, który jest na ostatnią, ostateczną chwilę, jeżeli jest potrzebny. Chodzi przede wszystkim o połączenia, SMS-y i tyle w zasadzie u mnie. To, że gry istnieją na tej komórce nieczęsto, nierzadko istnieją w trakcie wakacji, w trakcie wyjazdu, bo na przykład jest nudny, nudny okres czasu na wakacjach, na wyjeździe i na przykład jesteśmy w domu, bo czy tam w hotelu, czy w internacie, bo jest brzydka pogoda i wtedy sobie gramy na komórce, to okej. Ale ja wyjeżdżając na wyjazd, wyjeżdżając gdziekolwiek, nie chcę mieć z nikim do czynienia, kogo mam w domu, naprawdę. Ja zawsze przyjmuję taką zasadę, że wysyłam jednego SMS-a, jak jestem już na miejscu, że tak, dojechałem, wszystko jest ok. I następny SMS się pojawia w momencie, gdy jestem przed domem, albo w domu, albo dzień dobry, wróciłem i nie ma SMS-a. Także ja na wakacje przede wszystkim patrzę przez pryzmat wyciszenia umysłowego, samorealizowania się, no i przede wszystkim odpoczynku, tak, umysłowego po prostu. Odpoczynku takiego typowo, którego nie zaznam na przykład w trakcie roku szkolnego, bo cały czas jest coś na głowie i tak dalej. I mimo wszystko, mimo tego, że strasznie mam olewatorskie podejście do szkoły, to mimo wszystko coś tam gdzieś w głowie zalega, że coś trzeba zrobić, bo jak się nie zrobi na pierwszy termin, to potem trzeba, tak? Więc moi drodzy, ciekaw jestem, jak wy podchodzicie do wakacji, jakie wasze są podejścia do tej kwestii i tyle. Trzymajcie się ludzie bardzo ciepło i do następnego odcinka Oltivlogu. Cześć!